Nowy limit zwolnienia z V A T. Zobacz, co się zmienia. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku limit zwolnienia z V A T wzrasta z dwustu tysięcy do dwustu czterdziestu tysięcy złotych. Aby skorzystać ze zwolnienia z V A T w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, Twoja wartość sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie może przekroczyć dwustu czterdziestu tysięcy złotych. Co w przypadku, gdy moja sprzedaż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyniosła między dwieście a dwieście czterdzieści tysięcy złotych, a firma działała cały rok, to jest od stycznia do grudnia? Nowa ustawa daje Ci drugą szansę. Przykład. Pan Jan w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiągnął sprzedaż dwieście piętnaście tysięcy złotych. Według starych zasad od momentu przekroczenia dwustu tysięcy złotych musi zarejestrować się jako czynny podatnik V A T i w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku również musiałby odprowadzać V A T. Dzięki nowym przepisom, ponieważ jego sprzedaż nie przekroczyła nowego limitu dwustu czterdziestu tysięcy złotych, pan Jan może powrócić na zwolnienie z V A T od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A teraz inny przykład. Firma założona w trakcie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tym przypadku kluczowa jest proporcja. Jeśli rozpocząłeś działalność w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Twój limit zwolnienia z V A T jest niższy niż dwieście tysięcy złotych. Nowe przepisy również dla Ciebie wprowadzają furtkę do powrotu na zwolnienie. Jak obliczyć limit zwolnienia za niepełny rok? dwieście czterdzieści tysięcy dzielimy przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni i otrzymany wynik mnożymy przez liczbę dni, w których prowadziliśmy firmę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Otrzymana wartość to kwota maksymalna limitu uprawniającego do zwolnienia z V A T. Jeśli Twój wynik jest niższy niż maksymalna kwota limitu, możesz skorzystać ze zwolnienia V A T w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Posłużmy się przykładem. Pani Anna założyła firmę pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prowadziła ją przez dwieście czterdzieści pięć dni. Do końca roku jej sprzedaż wyniosła sto czterdzieści tysięcy złotych. A teraz policzmy. dwieście czterdzieści tysięcy złotych podzielone przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni i pomnożone przez dwieście czterdzieści pięć dni daje sto sześćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. I to jest limit przychodów dla pani Anny, dający prawo do zwolnienia. Faktyczny przychód sto czterdzieści tysięcy złotych pani Anny jest mniejszy od limitu sto sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pani Anna może korzystać ze zwolnienia V A T.
Pamiętaj, sprawdź wartość sprzedaży netto za cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeśli założyłeś firmę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, oblicz swój limit zwolnienia zgodnie z podanym wzorem. Jeśli straciłaś prawo do zwolnienia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, złóż aktualizację. Musisz złożyć formularz V A T R w Urzędzie Skarbowym. Ważny termin. Masz na to czas do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zobacz, jak złożyć deklarację V A T R. Wchodzimy na stronę Urzędu Skarbowego. Logujemy się za pomocą jednej z wybranych metod. Po zalogowaniu w lewym menu wybieramy deklarację, złóż deklarację. Wskazujemy sekcję V A T. Następnie musimy odszukać V A T R. W kolejnym oknie zaznaczamy, że deklarację składamy we własnym imieniu. Jako cel zgłoszenia zaznaczamy aktualizację danych w przypadku firm, które już były zarejestrowane. Następnie z dostępnej listy musimy wybrać właściwy urząd skarbowy. Punkty sześć i siedem są opcjonalne, zostawiamy puste. W punkcie osiem zaznaczamy, że zmiana nie wpływa na zmianę właściwości organu podatkowego. W punkcie siedemdziesiąt cztery zaznaczamy nie. W kolejnym oknie weryfikujemy podane dane podatnika i przechodzimy dalej. W sekcji C jeden wybieramy tak przy pozycji trzydzieści. To jest potwierdzenie chęci korzystania ze zwolnienia z V A T ze względu na limit obrotów. W dole okna musimy podać datę, od kiedy chcemy korzystać ze zwolnienia. W naszym przykładzie to pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przechodzimy do następnego okna. W sekcji C dwa nic nie zaznaczamy. Przechodzimy dalej. W sekcji C trzy nie zaznaczamy nic, gdy nie kupujemy towarów z U E lub usług od kontrahentów zagranicznych. Jeśli byliśmy zarejestrowani do V A T U E, trzeba będzie zaznaczyć odpowiednie pola. siedemdziesiąt. Jeśli kupujemy usługi z U E lub spoza U E i na nas spoczywa obowiązek rozliczenia V A T. sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli kupujemy towary z U E, wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów. Data pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W kolejnym oknie uzupełniamy imię i nazwisko i ewentualnie podajemy dane kontaktowe.
Potwierdzamy pouczenie. W kolejnym kroku możemy zobaczyć podsumowanie wypełnionej deklaracji. Jeśli wszystko się zgadza, wystarczy podpisać i wysłać dokument do e-urzędu. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.